Jedna z diet, która nigdy nie wychodzi z mody, to dieta śródziemnomorska. I bardzo dobrze, bo wiele jej elementów ma rzeczywiście korzystny wpływ na nasze zdrowie. Co prawda dieta śródziemnomorska ma wiele modyfikacji w zależności od regionu, w którym jest stosowana, ale to za jej podstawę przyjęliśmy kilka stałych elementów, w tym tłuszcze jednonienasycone zawarte w oliwie, większe spożycie ryb i owoców morza bogatych w kwasy tłuszczowe omega-3, bazowanie diety na produktach nisko przetworzonych czy na większej ilości warzyw i owoców. Z dietą śródziemnomorską najbardziej jednak kojarzy się oliwa. O co tyle szumu? Zdecydowanie od kiedy w Polsce popularność zyskał model diety śródziemnomorskiej, światło z reflektorów padło na oliwę, awokado, oliwki i generalnie na rolę kwasów tłuszczowych jednonienasyconych w diecie. Oliwa zawiera ich aż 73%, a pozostałe kwasy tłuszczowe, które zawiera, to nasycone 14% i wielonienasycone również 14%. Oliwa, poza różnymi kwasami tłuszczowymi, zawiera wiele cennych związków fenolowych. Ich zawartość w oliwie jest różna, w zależności od dojrzałości oliwek, sposobu ich przetwarzania, pakowania czy przechowywania. To właśnie te związki fenolowe odpowiadają za cechy sensoryczne oliwy, zwłaszcza za jej gorzki, piekący smak. Ale poza tym ich ważna rola to rola antyoksydacyjna, dokładnie taka, o której mówimy w kontekście wolnych rodników i z której to przyczyny szukamy różnych tak zwanych superfoodsów. Zawartość antyoksydantów w oliwie wpływa również na jej stabilność termiczną. Związki fenolowe zawarte w oliwie to głównie kwasy fenolowe, alkohole oraz pochodne oleuropeiny, do której jeszcze wrócimy w tym odcinku, a także liganów oraz flawonoidów. O właściwościach antyoksydacyjnych oliwy decydują również zawarte w niej tokoferole, czyli związki współtworzące wraz z tokotrienolami witaminę E, o czym mówiłam w tym filmie. Biorąc pod uwagę wszystkie jadalne tłuszcze roślinne, to oliwa ma najwięcej barwników. Mowa oczywiście o oliwie z oliwek, ale mówimy po prostu oliwa, bo oliwa może być tylko z oliwek. To taka mała dygresja, a wracając do barwników, oczywiście i tu ich zawartość będzie uzależniona od wspomnianych wcześniej czynników. Barwnikami w tym przypadku są karotenoidy, które odpowiadają za żółtą barwę, luteina, beta-karoten czy ksantofile. Beta-karoten kojarzyć możecie z marchewkami, a luteinę z tym, że razem z zeaksantyną występują w siatkówce naszego oka, a dokładniej chronią i budują naszą plamkę żółtą. Inne barwniki zawarte w oliwie to chlorofile i ich pochodne, dzięki którym oliwa ma swoją piękną, zieloną barwę. Przejdźmy do kwestii zdrowotnej. Jakie w praktyce korzyści możemy zaobserwować po włączeniu oliwy do diety? Jak już wcześniej wspominałam, oliwa oliwie nierówna i oliwy między sobą mogą nieco różnić się zawartością wcześniej wspomnianych związków. No ale zakładając, że mówimy o oliwie dobrej jakości i koniecznie extra virgin, badania epidemiologiczne wykazały istotny związek między spożywaniem oliwy a niską zapadalnością na choroby cywilizacyjne. Jej zdrowotne właściwości przypisuje się dużej zawartości kwasu oleinowego i antyoksydantów.
Badania pokazują dość znaczący wpływ spożywania oliwy w diecie na poprawę parametrów lipidowych, zarówno zmniejszenia cholesterolu całkowitego, jak i frakcji LDL w surowicy krwi, a także na zwiększenie stężenia cholesterolu frakcji HDL. Poza tym potencjalnie oliwa może zmniejszać ilość markerów zapalnych oraz substancji zwiększających krzepliwość krwi. Co do antyoksydantów, wiesz na pewno, że mają one zmniejszać ilość wolnych rodników, które działają szkodliwie na nasz organizm, w tym przyspieszają procesy starzenia się komórek. Ale zawartość antyoksydantów odgrywa tu jeszcze jedną bardzo ważną rolę. Chroni frakcję LDL przed utlenianiem, a to właśnie utlenione LDL jest głównym problemem i zwiększa ryzyko miażdżycy. Generalnie oliwa wydaje się być mocnym narzędziem w kontekście poprawy zdrowia układu sercowo-naczyniowego ze względu na jej właściwości, czyli działanie hipolipemizujące, przeciwzapalne, przeciwkrzepliwe i antyoksydacyjne. Do tego możemy dorzucić działanie sprzyjające zmniejszaniu nadciśnienia tętniczego, a także wpływ na poprawę insulinowrażliwości. Naprawdę niezły zestaw, ale to nie wszystko. Układ pokarmowy. Uważa się, że związki zawarte w oliwie są dobrze przyswajalne i mogą działać ochronnie na błonę śluzową żołądka i jelit. Okazuje się, że oliwa zalecana jest u chorych z zaburzeniami trawienia oraz w celu poprawy funkcjonowania wątroby i pęcherzyka żółciowego. Przejdźmy do układu nerwowego. Ma tu znaczenie zarówno fakt, że oliwa zawiera dużą ilość kwasów tłuszczowych stabilniejszych na utlenianie się, a także drugi fakt, że zawiera sporo antyoksydantów, dzięki czemu może wpływać na spowalnianie procesów degeneracji i starzenia się układu nerwowego, w tym między innymi może zmniejszać ryzyko demencji oraz zapobiegać zaburzeniom poznawczym towarzyszącym chorobom neurodegeneracyjnym, takim jak Alzheimer czy Parkinson. Często przy przytaczanych właściwościach oliwy mówię słowa przypuszczające, bo jak to z badaniami bywa, jedne są bardzo solidne, a inne ciekawe, ale wymagają jeszcze doprecyzowania kolejnymi badaniami. Tak czy siak jest to temat naprawdę wart uwagi. W jednym z badań podsumowujących właściwości oliwy autorzy uważają, że aktualny stan danych pozwala na stwierdzenie, że, cytuję, niepodważalnie oliwa wywiera pozytywny wpływ na zdrowie człowieka. Na początku wspominałam Wam, że wrócimy jeszcze do jednego ze związków, którego nazwa wydaje się dość skomplikowana, a mianowicie do oleuropeiny. Ona między innymi jest odpowiedzialna za gorzki smak i specyficzny zapach oliwy. Mimo to nie występuje w oliwie w tak dużej ilości, głównie z powodu procesów przetwarzania oliwek na oliwę. W tej sytuacji oczywiście ten związek może ulegać zniszczeniu. Za to dużo większą jej ilość znajdziemy w liściach drzewa oliwnego oraz w zielonych oliwkach. W czarnych oliwkach jest jej już stosunkowo mniej, ponieważ im bardziej dojrzała oliwka, tym więcej zawiera enzymów rozkładających oleuropeinę. No i oleuropeina, moi drodzy, okazuje się, że na zdrowie wpływ może mieć naprawdę ciekawy, bowiem może ona stymulować autofagię. Jeżeli obserwujesz mnie od dawna, czy czytasz mojego bloga, to wiesz, że sporo o autofagii już gdzieniegdzie pisałam, no bo to temat warty uwagi i zdecydowanie bardzo ważny dla naszego zdrowia.
Okazuje się, że nasz związek, w skrócie OLE, <laughs> może aktywować AMPK, a hamować mTOR. A to są właśnie takie dwa czujniki składników odżywczych, które mają znaczenie w kontekście stymulacji autofagii. Nie było to co prawda badanie na ludziach, ale jest niezwykle obiecujące, no i nie jedyne, które potwierdza ten mechanizm. Co więcej, w innym badaniu wykazano neuroprotekcyjne działanie naszego OLE, czyli wpływ na zmniejszanie ilości zniszczonych neuronów. W tym samym badaniu potwierdzono również jej działanie przeciwutleniające i regulujące autofagię. Jak zwykle materiały źródłowe podaję w opisie do filmu. Oleuropeinę, czyli wyciąg z liści oliwnych, znajdziesz w preparacie firmy Holistic Polska, a w opisie do tego filmu znajdziesz link do sklepu, w którym na hasło Forma na życie vlog dostaniesz specjalną zniżkę. Koniecznie pamiętaj, że jeśli bierzesz leki zmniejszające ciśnienie krwi, to ważna będzie tutaj konsultacja z lekarzem, bo oleuropeina również ciśnienie zmniejsza, więc należy być czujnym, aby ciśnienia nie obniżyć aż za bardzo. Może lekarz zaproponuje wtedy zmniejszenie dawki Twoich leków, no to już od niego zależy. No i pamiętaj, że to właśnie oleuropeina pomaga w ochronie lipidów we krwi przed stresem oksydacyjnym, a więc pośrednio jest to działanie ochronne układu sercowo-naczyniowego i profilaktyka miażdżycy. To znaczy jako jeden z elementów, no bo jak to zawsze powtarzam, o zdrowie trzeba dbać holistycznie. Dieta, aktywność fizyczna, suplementacja, sen i higiena psychiczna. Dopiero wtedy możemy mówić o pełnej profilaktyce zdrowotnej. Oleuropeina może wykazywać w niektórych sytuacjach również efekt przeciwwirusowy. A także z racji tego, że jako antyoksydant oleuropeina działa jako zmiatacz wolnych rodników, może wykazywać działanie antyoksydacyjne również na poziomie skóry. W wielu kontekstach nasza bohaterka oleuropeina jest badana i z pewnością jeszcze wielu ciekawych rzeczy się o niej dowiemy. Tak więc śmiało korzystaj z oliwy w diecie, ale i z oliwnych dobrodziejstw, takich jak właśnie wyciąg z liści oliwnych. Pamiętaj o holistycznym podejściu do zdrowia i przede wszystkim personalizacji. Na dziś to już tyle. Serdecznie zapraszam za tydzień do kolejnego odcinka z serii Wiedza na życie.
Ten odcinek powstał dzięki współpracy z firmą Holistic Polska.